Hoy tenemos una novedad. Hoy tenemos un análisis de sesión. Hola, Evelina.
Hola, Carlo. Dzisiaj mamy nowość, dzisiaj będziemy analizować sesję.
Bueno, primero tengo que decir dos cosas. Primero, vamos a ver cuánta gente va a venir a vernos a Varsovia para un evento presencial, curso de segundo grado y sesiones presenciales.
Mhm. Najpierw jeszcze porozmawiajmy, sprawdźmy jedną bardzo ważną rzecz. Zobaczmy, ilu z Was, z, ilo, z iloma z Was spotkamy się stacjonarnie w Warszawie, czy to na szkoleniu drugiego stopnia, czy to na sesjach stacjonarnych.
Los que están escuchando ahora mismo no son todos, pero aunque pongáis el comentario más tarde, da igual. ¿Quién tiene que hacer el curso de segundo grado? Tiene que decirme si julio o agosto. Y quien quiere hacer sesiones tiene que decirme julio o agosto.
Mhm.
Julio o agosto.
Wiemy, że nie wszyscy, nie wszyscy nas oglądają teraz na żywo, być może niektórzy zobaczą ten, to nagranie później, dlatego też możecie później pisać w komentarzach, ale ci, którzy jesteście z nami teraz na żywo, piszcie teraz w komentarzach na czacie. Jeśli chodzi o szkolenie drugiego stopnia, ci operatorzy, którzy wezmą udział w szkoleniu drugiego stopnia, wolicie lipiec czy sierpień? I również jeśli chodzi o sesje badaw- o sesje stacjonarne, czy wolicie lipiec czy sierpień?
Bueno, y eh, ahora vamos a pasar a hacer un análisis de sesión. Importante, ahora estamos online, en directo, en muchos canales. El canal Investigations, el canal de Ewelina, el canal mío en polaco y el canal de Academy. Pero ese tipo de directo, que es un directo para la formación, esto va a estar en el canal Academy, pero para empujarlo, para publicitarlo, estamos en línea en todos los canales, pero ahora los vamos a quitar y nos vamos a ver exclusivamente ahora mismo en el canal Academy.
Mhm. Więc teraz przejdziemy do analizy sesji. I bardzo ważna sprawa. Obecnie jesteśmy na żywo na kilku kanałach na YouTube. Jesteśmy na kanale sesji badawczych, na kanale y, Polskim Kalo, na kanale Polskim Eweliny i na kanale Akademii. Natomiast jeśli chodzi o ten typ transmisji na żywo z analizami, będziemy go przeprowadzać tylko na kanale Akademii. Dlatego prosimy Was, żebyście przeszli na ten kanał.
Perfecto. Entonces, ese es el canal, lo que veis allí. Como podéis ver, estamos live. Tenéis que pasar ahora mismo allí a este canal. Os puse el enlace en el chat o en los comentarios y estamos desconectando todos los demás canales.
Więc to, co teraz widzicie, to jest kanał Akademii. Zostawiłem Wam link na czacie. Jeśli oglądacie nas na innych kanałach, w tym momencie wejdźcie w ten link i przejdźcie, żeby oglądać transmisję na żywo tylko na tym kanale, bo zaraz wyłączymy tego live'a na pozostałych.
Ahora mismo veo doce personas en el canal eh, mío, creo. Ah, eh, sí. Eh, no, seis en el mío, quince en Investigations y cuatro en Ewelina. Pues hay que ir a Academy.
Hmm. Widzimy, że sześciu z Was jest na kanale Kalo, czternaście na kanale y, Investigation, sesji badawczych i kilku, czterech, już nie pamiętam, na kanale Eweliny. Dlatego przejdźcie wszyscy na kanał Akademii.
Bueno, ya vamos desconectando los canales.
Hmm, Będziemy teraz rozłączać kanały.
Desconecto Ewelina.
Rozłączam kanał Eweliny.
Bien, desconecto Investigations.
Rozłączam sesję, kanał sesji badawczych.